Dlaczego warto wypełniać briefy? Ach, te briefy. Kilka pytań, odpowiedzi, a klienci podchodzą do tego jak pies do jeża. Wyobraźcie sobie sytuację, że przychodzę do waszej firmy i mówię, że poproszę pięćset elementów, tylko nie powiem czego, w jakim wymiarze i nie dostarczę żadnych rysunków technicznych. Co otrzymam w zamian? No kupę niepotrzebnych części, fakturę na niemałą kwotę. I u nas jest tak samo. Każdy taki nietrafiony projekt logotypu albo innej grafiki to strata pieniędzy i czasu. Więc potraktujcie taki brief jako, nie wiem, mapę do skarbów. To kilka minut waszego skupienia, a dla nas ogromna pomoc w tworzeniu projektów, które będą zbliżone do tego, czego finalnie oczekujecie. I marketingowiec o tym wie, ale nie zawsze chce wam o tym powiedzieć, bo klient lubi myśleć, że ma zawsze rację.